Tak oto oboje z powodów tak odmiennych wyszli z domu.
Chyba oszalał, jeśli myślał, że będę mu się tłumaczyć.
Słucham?
Czego podsłuchujesz?
Przepraszam. Nie wiedziałem, że to prywatna rozmowa.
Spadaj, frajerze!
Hej! Ja cię nie przezywam.
Ja ciebie też nie. Ja tylko stwierdzam fakt.
Nie widzisz, że to jest jedyna niezdezolowana ławka?
Metro jest dość spore, a ty musiałeś akurat do mnie się przyczepić?
Ja za chwilę mam pociąg, weź daj żyć.
To ty się, panie polonisto, przyczepiłeś.
Nie przyczepiłem, tylko się dosiadłem.
I zacząłeś wściubiać ten swój zakrzywiony nos w moją rozmowę.
Nie rozmowę, a monolog.
I można by tak podsłuchiwać tę ich rozmowę całymi godzinami, bo pociąg Janka nie przyjechał.
Tak, jak dotrę do Wrocławia, to dam znać. No, to na razie.
O, mamusia się zamartwia?
Weź, daruj sobie.
No dobra, to gdzie wyruszasz?
Jadę na studia do Wrocławia. No i, no i babcię tam mam. A ty?
Niby polonista, głupi jak but. <clears throat> Ym, czy widzisz tu jakieś walizki?
<laughs> No, no, no nie.
Zadam ci zagadkę. Czy gdybym gdzieś się wybierała, to miałabym ze sobą jakieś bagaże?
No pewnie tak.
Gratulacje! Jesteś wielkim uczonym. Mieszkam niedaleko i przyszłam na spacer.
Do metra?
A co? Nie podoba się?
Nie. Oryginalne.
Uwaga, uwaga! Opóźniony pociąg pospieszny do Wrocławia podjedzie na tor za dziesięć minut.
No, wreszcie.
Idziesz już?
No, no tak, no mój pociąg już jedzie. No, to cześć.
Tak, cześć. Poczekaj! Y, zgubiłeś coś.
A, dzięki, no to na razie, pa.
Pa.
Grzebiąc w ludzkiej pamięci można odnaleźć różne wspomnienia.
Właśnie w taki sposób odnaleźliśmy tę historię.
Były sobie dwie osoby, Gabrysia i Janek.
Gabrysia ładna, choć odrobinę pyskata. Życie miała dość ciężkie.
Janek wywodził się z rodziny osób popularnie zwanych mózgowcami. Sympatyczny, choć nieśmiały, rzadko wychodził z domu.
Nie znali się, bo niby skąd? Janek chodził do prywatnej szkoły.
Nie raj, a niebyt. Jego pochodna, egzystencjalna, pustka ogromna. Obłoków duszy blask nie odczynia. Ten świat na opak. Melancholia. Ironio wspomóż, nie żałuj siły. I otto w smutek, przekuj go w rymy. Minęło, minie i ta godzina. Ustąp, przepadnij. Melancholia, melancholia, melancholia.
Zegar siódmą wybija,
ustąp melancholia. Zegar siódmą wybija, ustąp melancholia. Zegar siódmą wybija, ustąp
melancholia!
zero, osiem, osiem, pięć. Numer G G? Ale kto to jest Gabrysia? A zaraz się dowiemy.
Cześć, jestem Janek. A ty kim jesteś?
Cześć, jestem Gabrysia. Skąd masz moje G G?
To dziwne, ale miałem w kieszeni.
Hmm, czy jechałeś wczoraj metrem?
Skąd wiesz?
Hmm, czy spotkałeś na drodze irytującą brunetkę?
Nie, spotkałem zestresowaną brunetkę. To ty?
Polonista?
Tak. Dlaczego taka byłaś?
Miałam powody.
Czar dróg nieznany. Noc i muzyka. I są rozmowy, takie ciekawe, że nawet dłuższe niż nieskończoność. Szczyty do zdobyte, cele nazwane. Młodość jak wieczność, wieczność jak młodość.
No.
Zegar siódmą wybija, ustąp melancholia. Zegar siódmą wybija, ustąp melancholia. Zegar siódmą wybija, ustąp
melancholia!
Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy, że imię jakieś masz. Nie próbuj opowiadać i mówić im o sobie, bo zamiast ciebie oni widzą twarz. Myślałam wtedy, że nie ma na co czekać. Czas szybko mija, a życie jedno jest. To nie był łatwy gest, mówili, że uciekam. Z biletem w dłoni w jedną stronę rejs. Co dzień ta sama zabawa się zaczyna i przypomina dziecinne twoje sny. Chcesz rozbić taflę szkła, a ona się ugina. I tam są wszyscy, a naprzeciw ty. Chcesz rozbić taflę szkła, a ona się ugina. I tam są wszyscy, a naprzeciw ty.